Dziś jest poniedziałek, dwudziestego siódmego lutego. Kościół H W E Tarnów. Chciałem wszystkim podziękować za wczorajszy udział w nabożeństwie. Dzisiejsza pogoda to plus dwa stopnie, jak widzicie. A wczoraj dzieliłem się z wami takim słowem z Ewangelii Mateusza z piątego rozdziału, gdzie Pan Jezus mówił do swoich uczniów w kazaniu na górze o błogosławieństwach. Dziś chciałbym przypomnieć tylko jedno błogosławieństwo. Rozdział piąty, trzeci werset. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Pan Jezus w tym przypadku odnosił się do tych ludzi, którzy są ubodzy w duchu, czyli ci, którzy uznają swoją zależność od Boga i zdają sobie sprawę ze swojej grzeszności. To ludzie, którzy nie ufają w swoje własne siły i możliwości, ale polegają na Bożej pomocy i prowadzeniu. Błogosławieństwo dla ubogich w duchu oznacza, że ich szczęście nie zależy od posiadania bogactwa materialnego, ale od ich relacji z Bogiem. Jezus mówi, że ci, którzy są ubodzy w duchu, odnajdą prawdziwe bogactwo w wiecznym życiu z Bogiem. W Biblii jest kilka przykładów osób, które były ubogimi w duchu, czyli uznawały swoją zależność od Boga i zdawały sobie sprawę ze swojej grzeszności. Był nim między innymi król Dawid, choć był królem, uważał siebie za ubogiego i potrzebującego Bożego prowadzenia. Czytamy to w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym. Jan Chrzciciel miał pokorną postawę i przygotowywał drogę dla Mesjasza. To jest Ewangelia Mateusza trzy jedenaście. Mówi, że choć, choć chrzcił wodą, to Mesjasz Chrystus ochrzci ludzi Duchem Świętym. Maria, matka Jezusa, w momencie, gdy anioł Gabriel zwiastował jej, że będzie matką Syna Bożego, wyrażała swoją pokorę i oddanie Bogu, mówiąc: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. No i oczywiście apostoł Piotr, który miał wiele wątpliwości, wiele błędów, ale uznawał swoją zależność od Boga i wiarę w Chrystusa. W liście pierwszym Piotra, piąty rozdział, pięć sześć czytamy, że Bóg się pysznym przeciwstawia, ale ubogim udziela łaski. Uniżcie się więc pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył w swoim czasie. Nie wiem, czy już oglądaliście dzisiaj aceranek, tak, tak więc zachęcam was do tego, abyście obejrzeli, skomentowali oraz życzę was, wam wszystkim mieszkańcom Tarnowa Bożego błogosławieństwa na dzień dzisiejszy i do usłyszenia, mam nadzieję, jutro.